Dzień dobry, poproszę, nie wiem, jakieś cukierki. Dobrze. To będzie 5,88. Chwila. Proszę bardzo. O kurde, nie ma 8 groszy. <laughs> Później zaniosę, dobrze? Dobrze, możecie donieść za nie wiem ile. Ma być jutro, bo jak nie będzie, to ciebie znajdę, rozumiesz? Tak, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Do widzenia. Chyba nie zniesie. Muszę iść do niego. Szybko, szybko, szybko. Chowaj się. Uciekam. Chodź tu szybko, gdzie ty? Szybko, szybko, szybko. Uciekaj. O nie, nie, nie. Szybko.
Wracaj mi tu szybko!
Chodź tu, mi tu. Szybko, szybko. O Jezus Maria. O, udało się chyba uciec. Niego idę. O, to jest jakaś chatka. Wejdę do niej. Może mnie nie znajdzie. Uff, udało mi się uciec. To dobrze. O nie. Cześć. Nie. No jest. Uff, chyba uciekłem. Mam nadzieję na to. O kurde. Uff. O kurde, krzaki. A, nie. A, pomocy. Nie. Utknąłem. A! Mam cię, ja. Proszę, nie. A!
Morał w tej powieści jest taki: pamiętajcie, żeby zanieść pieniądze, kiedy pożyczyliście je. Łahahaha.